Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym odcinku FIFA Szachów, ale jak widzicie, dziś mam troszeczkę mniej kart niż zwykle, ponieważ jest ich jedynie 10, a to wszystko dlatego, że razem z Jacobem, którego witam bardzo serdecznie,
Cześć.
zrobimy sobie FIFA szachy, w których będziemy quicksellowali ikonę. Tak więc zaraz stworzymy paczkę z ikoną, ten, który trafi lepszą ikonę, zacznie wybierać, a w zasadzie układać skład przeciwnika. No i tak jak zwykle, kiedy quicksellujemy kartę, to tutaj będziemy quicksellowali ikonę. Jesteś gotowy na to, Kubo?
No, jestem gotowy na to. Ja już sobie miejsce tutaj zostawiłem na ikonę. Czas ją otworzyć.
Już takie paczki otwieraliśmy też na kanale Jcoba, jeżeli jesteście zainteresowani Pack and Play, które było naprawdę delikatnie rzecz ujmując...
Fantastyczne.
No, zapraszam was na jego kanał, link macie w opisie, a potem, no nie tylko ikona tam wypadła, to mogę powiedzieć.
Fenomenalne.
Tak więc jesteś gotowy, żeby trafić pośrednią wersję ikony?
Daj znak. Daj znak.
To daję znak.
U ciebie ludzie mają szczęście, więc proszę, proszę o coś dobrego. Jest walkout.
Wow! O ty, ikonę trafiłem!
Ja też.
Nie wiem, czy spadasz z krzesła, tak jak mówisz, czy trafiłeś coś mega.
Zaczynamy.
Ja żałuję, że te SBC się skończyły, bo też trafiłem coś dobrego. Tak więc, Jcob, jesteś gotowy?
No dobre.
Jaką masz ocenę ogólną zawodnika? Bo to jest istotne.
Ocenę ogólną zawodnika?
Tak.
95.
Okej. Jakby to powiedzieć, ty zaczynasz, bo ja mam 91. O shit, ale... Co ty, czekaj, 9-5?
No.
To jest Ronaldo? Nie, Ronaldo jest 9... To jest Pele albo Maradona. Dobrze, zaczynasz układanie. Pierwszy zawodnik, gdzie ląduje?
Wiesz co, nie wiem, daj go na lewą obronę.
Okej, twój pierwszy zawodnik ląduje na SPD. Tak jest.
SPD, mój pierwszy zawodnik. Dobra. Proszę mi powiedzieć, czy... Ja nie wiem, co ja myśleć mam teraz, czekaj. Ja mam drugiego zawodnika teraz wybrać, nie? Tak, na prawą obronę.
Na pewno? Jcob, jesteś w szoku.
Tak, na pewno.
Podejmuj lepsze decyzje. Radzę ci.
Podejmuję fantastyczne decyzje, prawa obrona.
Dobra, twój prawa obrona.
Mój prawa obrona, tak?
Tak.
Twój teraz niech idzie na SPO.
Okej. To twój niech idzie na bramkę.
Dobra. Twój niech teraz idzie na lewego napastnika.
Okej. Twój w takim razie niech pójdzie na prawego środkowego obrońcę.
Prawy środkowy obrońca. Twój teraz niech pójdzie na bramkarza.
Okej.
<laughs>
Twój niech pójdzie na lewego środkowego obrońcę.
Lewy środkowy obrońca. Twój teraz niech pójdzie na napastnika prawego.
Okej. Lewy obrońca. Tak.
Lewy obrońca, tak? Okej. Twój teraz niech pójdzie na prawego środkowego pomocnika.
Okej. U ciebie został lewy środkowy pomocnik na pewno, więc ustaw tam swojego zawodnika.
Lewa środkowa pomoc, tak?
Tak jest.
LŚP, dobra. Teraz poproszę, żeby twój zawodnik poszedł na lewą środkową pomoc.
Okej. To ja twojego wyślę w takim razie na lewego obrońcę, bo chyba tam jeszcze nikogo nie masz.
Nie, jest już.
To prawy obrońca jest, to prawy środkowy pomocnik.
Też jest. Prawy środkowy pomocnik, dobra. Teraz poproszę, żeby twój zawodnik poszedł na... Jakie pozycje ci zostały?
SPD, LSO i PSO.
No to SPD.
Dobrze, u ciebie zostali napastnicy chyba, prawda?
Tak, tak.
To na lewego napastnika.
A to mnie zrobiłeś teraz. Dobra. Na... Twój niech idzie na lewą środkową obronę.
Okej. Twój w takim razie niech pójdzie. Jeszcze jakie pozycje ci zostały?
Prawy i SPO.
No to na SPO niech pójdzie.
No dobra.
No i ja mam ułożone. Tak więc przechodzimy do chyba największego meczu w historii takich odcinków. Bo to, no nie wiem, czy to przebija Toty, czy nie przebija Toty, <laughs> ale będzie grubo. Czyli nie Pele, dobra, nie Pele, ale
Lothar Matthäus.
też nie jest źle.
Ale patrz, kogo masz na bramce! Znaczy, kogo ja mam?
O shit, rzeczywiście, ty.
<laughs> Ronaldo versus Ronaldo.
<laughs>
Jest, jest, jest! <laughs> Douglas Costa, mój prawy obrońca tam, przyśrodkowy obrońca. Jest! Jak to wpadło, nie mam pojęcia. Lewa noga jego, to jest mistrzostwo świata.
Jak on przeszedł, nie mam pojęcia.
<laughs> To swoją drogą.
Przecież założył siatkę Aubameyangowi, przełożył sobie tego, Walkera.
Jest!
Jak?
Chociaż czemu ja robię muro... Jest!
O Jezus!
Jest, jest, jest. Jest, Kante.
Walker! Tak jest! Tak jest!
Stary, no nie, no jak to wpadło?
Nie mam pojęcia. Ty, no, nie, absolutnie nie mam pojęcia.
Ja... Dobra, dobra, nie, dobra. Mamy po dwie dziwne bramki. No ale no nie, no sobie...
On ma taki dribbling, że się go boję, wiesz, w ogóle dziubnąć, nie?
A no, tak, tak. Ja wiem.
Nie.
Jest! Jest! Tak jest! Pogba! Paul Pogba! Nie wiem, co było za imię w ogóle. Paul Pogba! Jezu, jakie tu są emocje, mój Boże! Zaraz zawału dostanę.
O Jezus.
Jest, jest, to był Fabinho, nie?
Ta.
Na szczęście.
Miki!
Jest, jest.
Drugi raz! Drugi raz obok!
Jest. Nie.
Tak! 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 O Jezus Maria, jaki to jest stres! Jaki to był beznadziejny pomysł ten odcinek, ty.
Aaaa! Kante! No dobra, no.
Nie!
Jest!
Jak? Jak? Jak?
Jest!
Jak? Hektor, jak?
Jezus Maria! Jest! I tak był spalony, ale...
Spalony był, no, bo właśnie coś tak... O Jezus, dobra. Wybaczam Hektorze.
O, fajnie, no.
Ronaldo nie umie grać nogami. Pamiętaj. To jest oldschoolowy bramkarz. A, ty, no miałem rację, że jest oldschoolowym bramkarzem.
Jest, jest, Ronaldo, dziękuję, prosto.
Ty, no na linii wszystko.
No.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Dobrze.
Nie wierzę, to Varan!
O Boże, koniec pierwszej połowy. Ale to jest mecz. Jakie to są emocje, wy naprawdę nie wiecie, bo... O, bo ja też chcę zachować tego Lotara, no przecież to jest genialna ikona, no.
No ja nie muszę się tłumaczyć dlaczego. A ja bym chciał faul! Jest Paul Pogba! Tak jest! Te longshoty siadają dzisiaj, o to chodzi. 3-2. A, chciałem faul, ale to też zabiorę z przyjemnością. Praktycznie ta sama odległość co z rzutu wolnego. Paul Pogba.
Już nie zdążyli się ustawić.
Ronaldo się potknął na tym <laughs> właśnie w miejscu praktycznie. Son! Nie, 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 jest, nie! Jest!
Jak?
Jest! O Boże!
Jak gdyby inaczej, to ja w ogóle nie powinienem mieć tej piłki, bo to był strzał, który tak doleciał do tego, nie? Ale, oj, to był strzał, <laughs> to był strzał, ale jak potem zrąbał to Salah.
O, faul, faul. <laughs> Jak go wyciął.
Gol. Nie. O Jezus, Ronaldo!
Nie.
Chłopie, ty tak nie rób.
<laughs> Jak się odpuścił, nie?
Ja cię...
Nie no, pewniaczko, tutaj Maradona strzela lewą nogą, nie ma problemu.
O Jezus!
Jest! Jest! Ja tak patrzę, myślę, dobra. Co z tego będzie, ale Ronaldo.
Jezu, jakie rozegranie! Jakie rozegranie!
Nie wierzę, nie wierzę w to.
Widziałeś to?
Widziałem, że się nie mogę przełączyć na obrońcę, który biegnie za twoim zawodnikiem.
Jak to poszło teraz? Jest! Nie!
Dobrze, Salah. Nie wykopuj tego. Nie wykop... No jak? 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 No jak? Jaki jest sens?
No wybić to! Jest!
No możemy szybciej, panowie, bo zaraz stracimy Lotara.
Jest! Skończ to, sędzia! Proszę, kończ, kończ, kończ!
No jak? No Aubameyang, no! No wyłaź, wyłaź, wyłaź!
Czemu to się nie kończy jeszcze?
Co ty robisz? No co? Co to miało być? No nie wierzę w to!
Jest!
Co to miało? Jeden strzał celny więcej, to jest ten gol. Słuchajcie, jakby nie jestem w humorze po tym meczu. Nie mam zamiaru ukrywać, bo tracę genialną ikonę. To nie jest, wiecie, quicksell jakiegoś bramkarzyka czy kogoś takiego, nie? Tylko to jest ktoś, kto by bez problemu był w moim składzie. Czekaj, sprawdzę, ile on jest warty. To jest quicksell warty 1 100 000 coinsów. Tak czy siak, no słuchajcie, mam nadzieję, że docenicie ten odcinek łapką w górę, bo wydaje mi się, że to był najgrubszy tego typu materiał na YouTubie. Nie wiem, czy ktoś postawił takie karty na szali, żeby o nie grać, bo statki to jeszcze nie czujecie tych emocji do końca grając mecz. Tutaj naprawdę mi się ręce trzęsą. Z jednej strony jestem zadowolony, że wyszedł mega materiał, z drugiej strony kurde, no jeden strzał celny! Nie jestem zadowolony, żegnam, kończymy. Na razie, piona!
Papa.